Mazurek Dąbrowskiego rozpoczął kolejne manewry sportowo-obronne klas mundurowych Zespołu Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich. Manewry, poza swoim zasadniczym charakterem, są w tej szkole elementem obchodów zbliżającej się rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Józef Piłsudski swego czasu powiedział, że albo Polska będzie silna, albo nie będzie jej wcale. I właśnie ma być silna młodzieżą, waszymi wartościami, waszą postawą, waszymi umiejętnościami, jak również waszymi sprawnościami fizycznymi, bo nie ukrywamy, że w pilnowaniu tej niepodległości ogromną rolę odgrywa wasza postawa, postawa młodych ludzi, bo niepodległość nigdy nie była dana raz na zawsze, o nią trzeba dbać, trzeba pielęgnować.
Szkolne manewry są więc doskonałym sposobem na to, by w praktyce sprawdzić to wszystko, czego nauczyli się uczniowie klas mundurowych, wojskowej, strażackiej i policyjnej.
Jest to taka odskocznia od nauki. Można powiedzieć, że rywalizacja, którą wprowadzają te manewry pomiędzy nami, powoduje, że my jako grupa, jako klasa zżywamy się ze sobą, uczymy się tej współpracy w grupie.
Ale to również doskonalenie tych umiejętności, które uczniowie nabyli już wcześniej i w trakcie samej nauki, i wielu obozów, w których biorą udział w ciągu całego roku szkolnego.
Uczniowie to nie tylko w dniu dzisiejszym to doskonalą, ale my także w okresie zimowym uczestniczymy w obozach zimowych, między innymi w Bystrzycy Kłodzkiej właśnie z tą szkołą, gdzie też są doskonalone zajęcia praktyczne. Czyli teoria jest połączona z praktyką i w tej chwili wykonuje strzelanie grupa druga, ale pierwsza grupa, gdzie było 18 osób, tylko dwie osoby nie zaliczyły. Czyli widać, że teoria łączy się z praktyką i mamy tego efekty.
Dobrą współpracę szkoły z lwówecką policją kontynuować też zamierza nowy komendant Komendy Powiatowej, który pierwszy raz był na takich szkolnych manewrach.
Bardzo się cieszę w ogóle, że mogę wziąć udział w tych manewrach i zostałem tutaj zaproszony. Oczywiście one są cykliczne, natomiast dla mnie to jest pierwszy taki moment, kiedy z czymś takim mogę się zetknąć w byłym regionie, gdzie pełniłem służbę do tej pory. Nie brałem udziału w takich manewrach i w takim szkoleniu. Jeżeli chodzi o nasz element policyjny w tych manewrach, w tym roku wystawiliśmy tutaj do pomocy i do realizacji pewnego tematu grupę poszukiwawczą policyjną.
Obecność na manewrach tej znanej w całym kraju policyjnej grupy poszukiwawczej to niemała gratka dla uczniów.
Pokazujemy i szkolimy przede wszystkim młodzież z topografii. Telefony komórkowe pokazały jedno, że młodzież nie potrafi w ogóle praktycznie orientować się w mapach. Jest problem z określeniem swojej pozycji, z określeniem kierunków nawet Gdzie jest wschód, gdzie zachód, także tutaj to dzisiaj chcemy przypomnieć. Jednocześnie też pokazujemy nasze działania, które realizujemy jako grupa poszukiwawcza.
To między innymi działania związane z poszukiwaniem osób zaginionych, które wymaga nieraz udziału w nich właśnie policjantów, a nie specjalistycznych grup strażaków, gdy poszukiwanym jest na przykład przestępca. Udział w manewrach takich specjalistów policyjnych potrafi zaś przekonać uczniów do konkretnego wyboru swojego kształcenia po szkole średniej. Jak oceniasz swój udział w tych manewrach?
Myślę, że jest dosyć dobry. <laughs> Tutaj jestem przewodniczącą grupy, więc wydaje mi się, że udzielam się dosyć, dosyć dobrze, pozytywnie.
No i macie tu kontakt z policjantami, no między innymi z tą grupą poszukiwawczą, która jest znana w całym kraju ze swoich osiągnięć i pracy. Powiedz, czy te kontakty z policją tutaj jakoś wpłyną może na twój wybór w przyszłości z zawodu?
Oczywiście ja chcę zostać policjantem, jechać do szkoły do Szczytna, zdobyć tam półroczne doświadczenie i wrócić tutaj do Lwówka i tutaj przyjąć się do komendy.
Być może zaś strażakiem w przyszłości zostanie Dawid, który kończy już naukę w klasie pożarniczo-ratowniczej, której uczniowie regularnie też odbywają ćwiczenia z lwóweckimi strażakami. Co tu dzisiaj konkretnie robicie? Na jakich stanowiskach jesteście? Czego się uczycie?
Jest stanowisko pierwszej pomocy. To mamy RKO, ABC, czyli krążeniowo-oddechową, mamy naukę i pracę z nowym sprzętem AD. Jest to defibrylator automatyczny.
Czy na takich manewrach ta młodzież ma szansę nauczyć się więcej niż na takich codziennych lekcjach?
To znaczy tak, w szkole na lekcjach na pewno się tego nie nauczą. Natomiast tutaj współpraca między komendą a szkołą polega na tym, że młodzież też ma zajęcia u nas w komendzie, na terenie jednostki ratowniczo-gaśniczej i podobne rzeczy też robimy na placu.
Nad organizacją manewrów czuwał Adam Dymitroca, który prowadził też klasyfikację uczniów w poszczególnych kategoriach, bo manewry miały również ten swój sportowy element rywalizacji.
Robimy dzisiaj dwie klasyfikacje. Uczniowie z klas pierwszych i drugich tworzą jedną grupę, oni rywalizują między sobą i będą oczywiście nagradzani osobno dziewczyny, osobno chłopcy. I druga grupa to są uczniowie klas trzecich i czwartych, również będą oceniani i nagradzani w dwóch grupach, osobno dziewczyny, osobno chłopcy.
Udane manewry to efekt współpracy szkoły z lokalnymi służbami mundurowymi, czyli Lwówecką Strażą Pożarną i policją. Ale to także współpraca z Bolesławieckim 23. Śląskim Pułkiem Artylerii i tutejszym Stowarzyszeniem Byłych Żołnierzy 62. Kompanii Specjalnej Komando.